Hej, tu Baśka ze Składu Karmy. Dzisiaj porozmawiamy o karmieniu szczeniąt. Jaka jest różnica pomiędzy karmą dla szczeniaka, a jaka pomiędzy karmą dla dorosłego psa? Karmienie szczeniąt to bardzo istotna sprawa. To tak naprawdę najważniejsze decyzje, jakie podejmiecie jako opiekunowie psa. To, czym karmicie szczeniaka, będzie miało przełożenie na jego dorosłe życie. Szczeniaki potrzebują 2 razy więcej białka niż psy dorosłe. Dlatego tak ważny jest dobór karmy. Dlatego tak ważna jest też zmiana karmy ze szczenięcej na dorosłą. Małe rasy są szczeniakami do 10 miesiąca życia, natomiast rasy duże pozostają nimi nawet do 18 miesiąca. Karma dla szczeniąt jest specjalnie przystosowana do ich potrzeb. Szczeniaki intensywnie rosną, więc warto zwrócić uwagę na to, żeby karma miała wysoką zawartość mięsa i odpowiednie składniki oraz suplementy dbające o ich rosnące stawy i mięśnie. Organizm szczeniaka potrzebuje 2 razy więcej białka i o połowę więcej tłuszczu. Tak więc karmy dla szczeniąt są w ten sposób bilansowane. W karmieniu szczeniąt ważne jest, żeby w karmie nie było zbóż. Zboża są ciężkostrawne i źle wpływają na delikatny żołądek rosnącego psa. Możemy używać węglowodanów, które są lekkostrawne, takie jak bataty. Rosnące psy są narażone na niedobory, ale również nadmiar składników, które podajemy w karmie. To może prowadzić do różnych wad rozwojowych. Najczęstszą wadą są dysplazje lub różne problemy ze stawami. Pamiętajcie o właściwym stosunku wapnia do fosforu, szczególnie przy psach ras dużych. Tu szczeniaki są szczególnie narażone na takie komplikacje. Niezbędnym dodatkiem do karm dla szczeniąt będą kwasy omega-3. Wpływają one na cały organizm, nie tylko na mózg i koncentrację, ale również na wzrok, serce, układ krwionośny, skórę, sierść, ale i na stawy. To w takim razie jak należy karmić szczeniaka? Pamiętajcie, że szczeniaki mają małe brzuszki, więc najlepiej dzielić te posiłki na 4-5 równych porcji. Najważniejsze też podawanie posiłków o stałej porze dnia. Pamiętajcie o stałym dostępie do wody. Jeżeli karmicie suchą karmą, powinna obok stać też miska z wodą. Im pies starszy, możesz zmniejszyć częstotliwość karmienia, ale pamiętaj, żeby nie zostawiać miski z jedzeniem na cały dzień. To może prowadzić do otyłości i nadwagi. Poza tym jedzenie w misce będzie się psuło i straci swoje wartości odżywcze. Musisz zwrócić uwagę na to, jak karmisz swojego szczeniaka. Jeżeli karmisz niewłaściwie, to możesz doprowadzić do niedoborów, różnych dysfunkcji, biegunek, wymiotów i pamiętaj, nie zmieniaj często karmy swojego psa, a jeżeli zmieniasz karmę, rób to stopniowo. Zwracaj uwagę na witaminę D3 i wapń. Ich nadmiar może prowadzić do krzywicy, Natomiast niedobory białka mogą prowadzić do utraty masy ciała i wolniejszego wzrostu. Z kolei nadwaga prowadzi do dysplazji i obciąża stawy, deformując je. Jak widzicie, karmienie szczeniąt to duża odpowiedzialność. Z małym szczeniakiem to tak jak z małym dzieckiem. To, jak będziemy o niego dbali, będzie procentować na przyszłość. Dlatego zwróćcie uwagi na karmy z bardzo dobrym składem i z dobrymi suplementami. W składzie karmy mamy kilka karm, które sprawdzą się jako karmy dla szczeniąt. Karma Eden dla szczeniąt to karma dedykowana właśnie dla młodych psów. Mamy tutaj aż 80% składników mięsnych. W dodatku są też suplementy na stawy, takie jak glukozamina i chondroityna oraz MSM, czyli biogenna siarka. Ambrozja to również karma dedykowana dla szczeniaków. Ma wyższą zawartość białka i więcej tłuszczu. Jeżeli chodzi o karmy dla szczeniąt, to świetnym rozwiązaniem będą karmy na rybie. U nas jest to Fish for Dogs Puppy. Mamy linię Fish for Dogs Finest Puppy i Fish for Dogs Superior. Przez to, że są to karmy na rybie, wpłyną świetnie na stan zdrowia Twojego psa, gdyż ryba jest lekkostrawna i łatwo przyswajalna. Duży dodatek kwasów omega-3 pomoże też rosnącym stawom i wpłynie na cały organizm szczeniaka. Fajnym rozwiązaniem będą też treserki czy przysmaki z rybą, bo właśnie treningi i budowanie więzi jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o szczeniaki. W ich życiu przysmaczki będą pełniły bardzo ważną funkcję. To jaka powinna być karma dla szczeniaka? Powinna mieć wysoką zawartość białka, czyli mięso na pierwszym miejscu w składzie. Powinna nie mieć zbóż, bo zboża obciążają organizm. Powinna być lekkostrawna i mieć suplementy na stawy w składzie. Ważnym będzie też dodatek kwasów omega-3. A jeżeli macie więcej pytań, zapraszam do komentarzy, subskrybujcie nasz kanał i zapraszam na kolejny odcinek.